Po co marnować naboje, skoro wszystko może za ciebie załatwi grawitacja, co nie? Dlatego w dzisiejszym odcinku wszystkich podrzucamy karnekinezą, żeby sobie spadali i umierali. No może nie zawsze, nie wszystkich, no bo wiecie, nie zawsze się da. Czasami po prostu oberwiesz w łeb. Ale tak, będziemy się starać właśnie w ten sposób ludzi załatwiać. Mamy również Eterno, bo to jest bardzo, bardzo przydatny skill, można się chować. Szczególnie czasami trafia się koltów, którzy po prostu polują na ciebie. Oni kampią, oni gdzieś siedzą na dachu i snajpią w ciebie. Dlatego czasami jednak dobrze jest mieć tą niewidzialność, a nie ciągle biegać z amokiem. Kurde, znalazłem już kogoś. Anuluj! Myślałem, że to zajmie dłużej. Większa maksymalna moc, żeby moc podrzucić aż cztery razy, jeżeli masz full mocy. Podwójny... Przecież anulowałem. Mam podwójny skok, bo on jest dobry do unikania i przemieszczania się. No tutaj parkour czasami zawodzi, także wiecie, warto to jednak mieć. Również większe życie i otrzymujemy znacznie mniej obrażeń. Nasze bronie to jest, był ten kołczak, który szuka ludzi. Shotgun taki szybko strzelający z pijawką umysłową i jeszcze ten wybuchający rapier. I tak właściwie dwa dni temu ja tam wbiłem win streak dziewięciu zwycięstw. Ja tym gram teraz normalnie, tak na co dzień. To jest mocne, to jest bardzo mocne. Już go słyszę. Na dachu jest. Widziałem. Nie to! Nie on! Tam jest? Czemu tak speedrunujesz? Chłopie, zwolnij, zwolnij! Nie do środka, nie do środka, nie będę w stanie cię zrzucać. On ma jakiegoś sprintera. Dobra, ja wiem, gdzie on poszedł. Tu. Tam jest? Czekaj, ale on jest tam w środku już? What? On jest tam w środku już. To ja może się tam zamiast zakradać i tak dalej. No już tu będzie wchodził, nie? Chciałem postawić minę. No rusz się gdzieś. Idziesz? Wychodzisz? Cokolwiek? Robisz coś? Dawaj, rusz się. Tam siedzi cały czas. Czemu? A?
Też to widzisz?
Chodź tu.
Uczta życia.
Nice. Dobra. Zrespi się tu oczywiście. Ło! Ale że aż tak blisko? No, nie mam mocy, nie mam mocy, on ma pijawkę. Rusz się. Aha. Chłop ma przeskok. Umarł? Coś go zabiło. Albo od upadku też. Tam jesteś? Gdzie ty strzelasz?
Na głowie, jasne? Ktoś tam był.
O!
Do góry. Do góry. Żadnej... Żadnego przeskoku. Do góry. Cholipka. Gdzie się chowasz? Zabite. Co prawda z shotguna, ale zabite. Z tym, co on tam... Przy tej jego drugiej śmierci nie wyjaśniłem tego. Jeżeli użyjesz przeskoku, to dalej nie tracisz jakby pędu w dół i dalej yy, obrywasz. Więc tak właściwie, jeżeli go bardzo wysoko podbijesz, to on nawet z przeskokiem nie jest w stanie nic zrobić. No chyba, że tam przeskoczy do jakiś dach czy coś takiego. A czasami tych dachów nie ma. I zmieniłem sobie nick. Grawitacja. Wyobraźcie sobie gościa, który spada z wysoka, umiera i widzi komunikat. Zostałeś zabity przez grawitację. Oczywiście tu umysłowa pijawka, ognisty grat i szybkie ładowanie. Tutaj jest szybkie ładowanie, szybko i celno i umysłowa pijawka. Żaden ognisty grat ani większy magazynek tutaj nie działają, więc wziąłem szybko i celnie, żeby szybko jakby wiecie, przeładować i wycelować od razu w chłopa. Nie strzelać z biodra, nie? No i szybko i celnie robi coś takiego, że jakby szybciej po prostu celujesz i tyle. Szybciej podnosisz tą broń i no wiecie, rozumiecie. Oj, tu jest dużo miejsc, w których dachów nie ma. W sumie powinienem był siedzieć tam i kampić z niewidzialnością, a przynajmniej patrzeć, którędy on wychodzi. Czekaj, tam był gość. I jego nie ma, czyli on już wyszedł, ale przeszedł drugą stroną. Czy tu były... Nie, tu nie było nikogo. Nie strasz mnie, gościu. Nie wiem, jak on przeszedł. Nie wiem, gdzie on jest. Tu jest ten fioletowy. Czyli tu go nie ma na razie. Tutaj czasami w takim bardziej skutecznym gamingu, no oczywiście trzeba trochę posiedzieć, nie? Popatrzeć się dookoła. No ale nie chcę tego robić za bardzo na odcinku. Wezmę tu jeszcze, postawię minę. I jeszcze gdzieś oni tutaj lubili przechodzić. Tu postawię. Czemu by nie? Tak, żeby nie widział, żeby nie strzelił. Słyszę go. Teleportacja. Czemu każdy bierze teleportację? Pum, pum, pum. <laughs> Amok? Ej, pomogło mu to, ale mu zdjęło ten amok. Ej, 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 chłopie. Umarłeś? Nie. Co? No tak, weź, jak ja głupio tam zeskoczyłem. A potem nie starczyło mi mocy, żeby go bardziej podbijać, bo on pijawkę miał. No tak, normalnie jak ja bym tak grał, to bym po prostu go podbił i siedział w ukryciu. I czekał, aż to spadnie. Nie raszował na niego. A nie chcę tutaj kampić, tak. Nie chcę tutaj grać. Ja tu na odcinkach nie zawsze gram skutecznie. Ja gram ciekawie, okej? Ale ładnie ten koczak wygląda.
Z takim różowym tym tym. Oni jeszcze po uderzeniu w ziemię troszkę wybuchają. Także takie małe dodatkowe obrażenia. Mogliście tam słyszeć takie wybuchy, tak żebyście jakby ogarniali, czemu to wszystko wybucha. No chłop wygrał z grawitacją. <laughs> Bronią. Normalnie w realu tak tego nie załatwisz. Wywaliło mnie. Kurde, szkoda, że podczas czekania nie można sobie na przykład, nie wiem, pobiegać po apartamencie Juliany. To był całkiem ładny apartament. Nie wiem, może poćwiczyć jakieś triki na kukłach, czy cokolwiek, nie wiem jak to działa. Jakieś manekiny liczące obrażenia, czy cokolwiek, nie wiem. To było spoko, a nie ciągle testować wszystko na żywym kolcie, który jakby niezbyt współpracuje. Ej, jakby tu to trójkę zamienić na siódemkę, to by było takie cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. czterdzieści pięć tysięcy punktów, a dalej nie mam winstreaka piętnaście. Dalej nie wiem, po co to jest. Jak ktoś tego używa, to ja rozpoznaję, że to jest słaby gracz. Serio, to jest taki badziew. Nie możesz w tym używać żadnych tabliczek, nie możesz strzelać, to ci zużywa... Nie zużywa ci cały czas mocy, tylko jeden pasek ci zużywa i już tam zostaje, nie? Ale tak czy siak ten jeden pasek masz mniej, jakby była jakaś akcja. Jedyna chyba jakby użyteczność jest taka, że bierzesz, zamieniasz się z kimś i szukasz Colta w innym miejscu. Jeżeli ci się to wyłączy, to wiesz, że Colt zabił tamtego gościa, z którym się podmieniłeś. No i jeszcze możesz zbejtować Colta, żeby myślał, że jesteś w pobliżu i żeby cię szukał. Albo uciekał. Dobra, dobra, niby grawitacja działa wszędzie, ale jednak nie może nikogo znaleźć. Czas na Reddita. O, chłop nigdy nie przegrał. To jest prawdziwy mistrz. O nie, właśnie, jeżeli Deathloop wygra cokolwiek, to straszny hejt się zacznie. Wiecie, że ból dupy jakichś dzieci, że o, o, moja krapowa gra nie wygrała. Jakiego perka używam, żeby lokalizować Colta? No nie wiem. Biegam i szukam? Mordo, serio. To już nie jest zabawne. Jakie są wasze teorie, dlaczego Juliana myśli? No nie wiem, bo może ma mózg? O, o tym mówiłem, o tym mówiłem. A raczej nie mówiłem. Może chciałem powiedzieć, ale nie miałem czasu. Może... Ch- chciałem powiedzieć na pewno. Niektórzy uważają właśnie, że przeskok jest obowiązkowy. Dosłownie. Jakby no to jest zarąbiste, super to działa. Fajnie się skacze od jednego miejsca do drugiego, ale jakby widzialność, takie rzeczy są ważniejsze. Co, co ty gadasz? Co ty gadasz? Wyłączę grę i włączę znowu. Nie no, to, że Microsoftowi się palał serwer, to nic dziwnego, ale jeżeli Deathloopowi by się coś spaliło, to już trochę dziwne. <laughs> To mnie rozwaliło. To jest piękne. A, nie jestem zalogowany. A to jest piękne. <laughs> Takie rel. To dzisiaj odcinek z przeglądania Reddita. No słuchajcie tego. No dosłownie, od samego początku. Do koltów, którzy wychodzą z gry zamiast normalnie przegrać. Co, ja, co do cholery jest z ludźmi, którzy was wychowali? I feel you, bro. Naprawdę. Siedzę tu pół godziny. I... Ile było gierek? Trzy czy dwie. O Boże. Przecież to jest dokładnie to, do czego do, teraz doświadczam. Jezu, co ty, co ty zrobił? Czy on właśnie zablokował całkowicie Colta? Tak. Ten gość może sobie wyjść w każdej chwili. O, ona chyba sobie nie zdaje z tego sprawy. Is it just me? Or is it looking kinda <gasps> Ty znalazłem kogoś! Po piętnastu minutach siedzenia na tupie kogoś mam. Dobra, teraz nie raszuję. Ja to robię na porządnie. Jak mam tyle czekać, to ja nie raszuję w gościa. Ja to robię normalnie. Tylko proszę cię, nie wywal mnie. Nie wywal. No nie, no, no. Ale co jest, że czasami jest bardzo szybko, a czasami nie ma w ogóle. Jakby okej, w różnych godzinach jest różna ilość osób, ale jakby więcej osób znaczy zarówno więcej Julian, jak i więcej Coltów, więc tak właściwie liczba Coltów na jedną osobę jest y, ciągle taka sama. Problem jest w tym, że Juliana może dołączać dosyć rzadko. Nie wiem, Colt sobie biega po jednej miejscówce piętnaście minut i może nawet nie spotkać Juliany. Oczywiście tych Coltów jest więcej. Zazwyczaj ludzie grają Coltem, a nie Julianą. Ale tak czy siak jakoś, jakoś długo trzeba czekać. Dosłownie czekam tu jeszcze pięć minut i jak nie, to robię ten odcinek jutro. Muszę go zrobić na pojutrze. Więc jak jutro nie pyknie, to będziecie mieli dziesięciominutowy filmik z przeglądania Reddita. I po to masz karnekinezę z zawieszeniem. Żeby ci Colt nie latał z maczetą i cię nie ciupał. Tylko wisiał sobie w powietrzu i dostawał kulkę w łeb. No ale karnekineza to nie jest aż tak jakby w większości zestawów używana. Często ludzie używają amok i niewidzialność, też przeskok, tak jak już mówiłem. Karnekineza raczej jest mało używana, ale tutaj pod Julianę bardzo się przydaje. Dinga Bakaba brzmi jak synonim łajna. Mamo, mamo, zobacz, jakie duże zrobiłem Dinga Bakaba. <laughs> Gość sobie podrzuca typa, czekając aż Juliana do niego dołączy. I ten film ma <laughs> ograniczenia wieku.
O, ale sad. Ale sad, ale miałem podobnie, w sensie jako Juliana, że załatwiłem gościa, który miał prawie każdego, oprócz chyba Igora. I wklepałem. Minęło pięć minut. Łącznie jestem tu czterdzieści minut, miałem dwie czy trzy rozgrywki. Do widzenia. Witam jutro, tak właściwie z waszej perspektywy to w sumie wczoraj, z mojej perspektywy dzisiaj, ale z perspektywy wczorajszego mnie to jutro. I oby tym razem to pięknie wszystko ładnie działało. Bam, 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 bam. Ty no serio, ja chyba wezmę, zacznę nagrywać te odcinki z Juliany tak na zapas na co najmniej tydzień, bo jak ja to robię dwa dni przed wrzuceniem odcinka, no to kurde, może gra się wkurzyła na mój nick. Dobra, teraz jestem wafelek. Zadowoleni? Pał, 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 pał. Co ja widzę? Co ja widzę? Łączenie! Tylko mnie nie wywal. Kuźwa. Mam dość. Mam dość. Jeszcze raz próbuję. Jeżeli jeszcze raz, chociaż mi coś takiego się odwali, to ja po prostu idę robić odcinek z tego, czy Deathloop ma szansę być grą roku w jakiejś kategorii, bo chyba był nominowany w sześciu kategoriach, czy ośmiu, coś takiego. I tak miałem zamiar zrobić ten odcinek, ale jakby jako taki odcinek poboczny, a nie zamiast normalnego odcinka. Jeżeli normalnego odcinka nie jestem w stanie zrobić, to poboczny zostanie normalnym. Parum, pam, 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 parum, pam, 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 pam. Tum, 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 tum. Ja jakby... Kuźwa. Wrócę tu może jutro. No przecież nie dam wam odcinka, w którym zagrałem dwie gierki i przeglądałem Reddita. Nie mam pojęcia, co się działo pierwszego dnia, ale drugiego dnia co się działo, to to, że twórcy znienacka bez żadnego ostrzeżenia, żadnej informacji wypuścili aktualizację. No i oczywiście nie wiedziałem o niej i no bez aktualizacji nie możesz grać. Co zostało zmienione? Polepszyli sztuczną inteligencję botów, również naprawili coś z kontrolerami do PlayStation pięć oraz dużo zrobili zmian takich ważnych co do multiplayera. Jeżeli Colt siedzi w tunelach zbyt długo, to zostaje oznaczone, żebyśmy my wiedzieli, że on tam jest. Dostajemy również informację chwilę przed tym, że tunele zaraz się otworzą i te tunele się otwierają dla nas. Również jeżeli Colt awczy albo Juliana, to wtedy przeciwnik dostaje o tym powiadomienie i jest oznaczony ten A F K. Aczkolwiek to wszystko nie ma znaczenia. Wiecie czemu? Bo sprawdziłem to i gracze, będąc w swoich tunelach, dalej są w stanie uciec z gry. Więc to, że otworzą się tunele, to nic nie zmienia, bo i tak jakby To ci się przyda tylko kiedy chłop jest awkiem? Kiedy wszedł do rozgrywki i poszedł sobie na godzinę gdzieś? To jest jedyny przypadek, kiedy to ci się przyda naprawdę. A, i jeżeli chłop wyjdzie z gry, tak disconnectem, no to wtedy zalicza ci się jako twoje zwycięstwo. To akurat jest bardzo dobre. Pograłem trochę wczoraj i pomimo, iż internet działał mi bardzo dobrze, kilkukrotnie robiłem różne testy, pingowałem w konsoli i tak dalej. I wszystko ładnie działało, ale w Deathloopie mi nie działało ładnie. Nie wiem czemu. Czemu tak długo trwa? Colt tak długo się ładuje? Aha, chyba go wywaliło z gry. Ogólnie ja mogę rozpocząć grę, kiedy chłop skończy ładowanie. Czyli tak właściwie zaczynamy grę na równi, z tym, że on jeszcze musi na początku odegrać scenkę, że tam wiecie, sprawdza, czy Juliana do niego nie dzwoni, czy coś takiego, musi jeszcze z tych tunelów wyjść. I kiedy z tych tunelów wyjdzie, to wtedy jest komunikat, że o, przyszłam cię rozwalić i w ogóle, i wtedy antena wstaje. Więc jeżeli antena leży, albo nie ma tego komunikatu, to wiesz, że Colt jeszcze w tych tunelach siedzi. No i teraz pięknie, ładnie znajduje w dwie minuty. Nie to co wcześniej. Uuu. Déjà vu. Abdam nocą. Sam Alexis. Dawno nie spotkałem żadnego endgame'owca. Tylko ciągle tutaj są jakieś tam nopki, które jedynie co to Wenji i Alexis? Dobra, nie było komunikatu? Czyli gościa jeszcze nie ma w grze. Dobra, czekaj, to ja nie będę tam raszował. Tylko tutaj porozstawiam jakieś rzeczy jeszcze. Tu jest dobrze rozłożone. Tak, żeby dołem nie przeszedł. To jeszcze mogę położyć tu. Jeszcze gdzie mi raz ktoś rozłożył i to w sumie jest dobry moment, dobre miejsce. To tu. I teraz wchodzi. No i tutaj w nocy wchodzi się innym wejściem, tam. Więc on jest gdzieś tam właśnie. To stanę sobie tu, wezmę niewidzialność i poczekam. Tam uruchomiła się scenka z tą ściśle tajną informacją. On tam pewnie jest. Dobra. Chłop nic z nimi nie... Aha, troszkę ogarnia, co? Weź się jakby rusz. Masz, oznaczam cię. Teraz będę cię bić. Masz stąd uciekać! Ale nie umrzeć. Jeszcze nigdy żadna Juliana mnie nie oznaczyła. Nie wiem jak to jest, nie wiem jak to wygląda. Ale wiem, że ludzie dostają powiadomienia, że ich oznaczyłem. Zaczynają wtedy biegać strasznie. Okej, chłop idzie tamtędy. Chłop jest chyba na górze.
Jutro o tej samej porze, kapitanie.
Nice! Dobra, wyłączamy.
<laughs> Nie, mnie, mnie tu nie ma, nie mnie tu nie ma. Spokojnie. Ale umie rozpoznawać niewidzialność. Dobra, to już wiemy. Albo przynajmniej zauważył coś głupiego. Ewidentnie się na mnie spojrzał. Hej, założyć ci coś takiego? Zabiłem go tym? Bo jeszcze nie mam, żeby gościa tym zabić. Nie, nie zabiłem go tym chyba. Teraz po tobie. Pokaż, jakie masz rzeczy. Tabliczki. A, przeskoku nie masz. Koniec. Ale tacy ludzie są tak męczący, naprawdę, jak ich zabijesz, to oni cofną się na spawna i mogą wyjść. Ale jednocześnie oni nie chcą się absolutnie nigdzie, nigdzie ruszać. Nie zabijałem gościa tym, ale za to dużo innych rzeczy zdobyłem. Hmm. Frank. Czyli jakiś nobek. Na Franka nikt nie poluje. Tak normalnie. Zawsze wszyscy po prostu fajerwerki biorą. Ja poszedłem na Franka chyba tylko raz? Tak właściwie? No i potem jeszcze jak achievementy z nim robiłem, to jeszcze tam szedłem. Ale tak fabularnie poszedłem tylko raz. Już, już robisz... Ty już jesteś u Franka! Co jest? Zlagowało mi i mi... Super. Świetnie, że lag mnie zabił. W tak głupi sposób. Czy on jest tu w środku? Mhm. Hej, chcesz mnie gonić? Ty! Pacanie. Co jest? Poważnie? Ślepy jesteś? O, skacz! No? Tyle. Poważnie on leci do swojego trupa go odzyskać zamiast... On ci nie zniknie. Chyba że cię załatwię trzy razy. Co jest bardzo prawdopodobne, jeżeli po prostu lecisz do trupa go zebrać. Znowu Frank. Okej, to mamy jakby, wiecie, drugą próbę. Mam nadzieję, że tym razem nie zlaguje mi. Dobra, jeżeli jest coś takiego, to znaczy, że chłop się jeszcze ładuje, prawda? Czyli, że on jest na początku. No bo czasami mnie wrzuca normalnie, a czasami jest coś takiego i muszę czekać. Czyli zapewne chłop się teraz ładuje. Ja się załadowałem wcześniej i teraz muszę czekać, żeby wyjść razem z nim w tym samym czasie. Antena nie jest załadowana, czyli nie zdążył wyjść z tuneli. Czyli tak, jeżeli jest takie coś, to znaczy, że chłopa jeszcze nie ma. Dobra, jeszcze tutaj postawię. I teraz wyszedł. Dobra, jak idzie na Franka, to będzie szedł pewnie tędy, to ja podejdę od niego do tyłu, od tyłu, drugą stroną. Chyba że od razu będzie szedł do anteny. No to wtedy spotka się ze mną. Zgubiliście go? Już? Tak szybko? Chłopy.
Okej. Jeden kill. Kurde, niewidzialność. Nice. Chcesz się ze mną bić? Jak ty umarłeś? On się tepnął? Prosto w skałę i padł. To z opóźnieniem po prostu otrzymał ode mnie obrażenia? Jakieś lagi? Nie wiem, dziwnie to wyglądało. Jakby się tepnął w skałę, pierdyknął w nią i umarł. E, nawet do tego Franka nie doszedł, biedaczek. A naprawdę czasami przepaść między graczami jest tak duża. A właśnie tej przepaści potrzebujesz, żeby w ogóle wygrać. No bo jakby Juliano to jest syf, powiedzmy. W porównaniu do Colta, no Colt jest znacznie lepszy, znacznie mocniejszy. A właśnie Julianą raczej powinny grać osoby, które się znają na tej grze. Bo jakby Juliana jest mistrzem tej pętli, więc ty również powinieneś być. Okej. Igor i Alexis. Dobra, Frank dopiero zaczyna gadać, więc to chyba znaczy, że chłop nie jest aż tak daleko w rozgrywce. Oni tutaj szukają go. Wyszedł tędy. Drzwi są otwarte, więc przeszedł tędy. Tu też są drzwi otwarte. Tu też. I myślę, że nie. Tu nie. Tu jeszcze było jakieś tajne przejście, nie? Tędy. Aha. I tu możesz przejść w ten sposób. Na niewidzialności mógł ominąć kamery. Nie wiem, kurde. Może być gdziekolwiek. Niby tamtędy przeszedł, ale nie przeszedł nigdzie dalej. Nie wygląda to tak, jakby przeszedł nigdzie dalej. Dobra, się zaminuję tutaj najłatwiejsze wejście do Dorseya. I tu jest Colt. Gościu! Nie, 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 nie! Żaden amok. Żaden amok. Mm, mm, mm. Już raz mnie ktoś tak porobił. Dobra, wiemy, że ma amok. Co jeszcze? A, przeskok! Gdzie ty? Dobra.
No nie wiem, to tylko dwadzieścia cztery godziny.
Kurde. Skacz tu! Skacz, łap się tego! Gościu, też chcesz pijawkę? Umarł? Teraz Alexis na ciebie poluje, gościu.
Ej, kurde! Był nade mną. Ech, zapominam, żeby najpierw walić gościa tym shotgunem, żeby tą pijawkę na niego zastosować i żeby on nie mógł tyle tych przeskoków walić. Chciałem to zrobić, wiecie, podrzucić go. On był mało widoczny, chciałem go podrzucić i wtedy w niego strzelać. Ale jakby on za dużo tych uników <laughs> właśnie walił, za szybko. Tym samym zestawem można też grać pod wybuchy, że po prostu siedzieć gdzieś i strzelać z rapiera. Tylko są trochę mniejsze obrażenia. Ale dalej dwa strzały bezpośrednio czasami wystarczą, żeby gościa zabić. Chyba że ma jakieś dobre upgrade'y. Wtedy nie. Dobra, teraz polowanie na Fię. Mam pomysł, pobawimy się? Tunele Colta za chwilę się otworzą. Serio? A F K?
Juliana przesyła buziaki.
Tak po prostu A F K? Nie, ja chciałem zrobić coś takiego, że jakby on wyszedł, to bym od razu wbił się mu do tunelu i ze środka tego tunelu go zabił. I potem on by się cofnął do tego tunelu <laughs> wprost do mnie. I w sumie zrobiłbym to samo, tylko że jakby gość by się bardziej zdziwił. A jeżeli masz przeskok, czyli teleportację z podmianką, to jeżeli Colt jest nawet w środku, to jesteś w stanie się z nim podmienić. Jak? Gdzie? Żadnych bum bum nie wysadził, ani nic. Dosłownie nic. A, tu jesteś, pajacu. Wiesz, że ci nie odpuszczę. Co, leczysz się teraz? Masz czelność się leczyć? Jak jeszcze nie czas? Tu jesteś. Myślisz, że jesteś zabawny? Jesteś szybki na pewno. No to teraz sobie spadaj. Konmich? Ja już go załatwiłem dzisiaj. <laughs> Czekaj, to nie był ten A F K? No gościu, jakby... Hakujesz antenę i uciekasz. Mmm, dobry pomysł. Może mnie zabij? Masz trzy życia, ja jedno. Dobra, tak czy siak. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek, pomimo iż połowa została spędzona na Reddicie, wam się podobał. Do zobaczenia i siemka.